Aktualności Maria Anna Furman, witam Państwa. W dniu drugiego października bieżącego roku odbędzie się festyn pod hasłem dziewięć milionów serc, a organizatorem jest Polska Szkoła w Streatham, która przygotowała mnóstwo atrakcji, w tym super zabawę z muzyką na żywo, smaczne potrawy i wiele aktywności dla dzieci i dorosłych. To będzie wydarzenie roku. Już dziś zapiszcie tę datę w kalendarzu. A my w tym dniu zrelacjonujemy dla Was na żywo część tego wydarzenia. Podczas festynu będzie zorganizowana zbiórka dla Bartusia Przychockiego z Sandomierza chorego na S M A. To jest rdzeniowy zanik mięśni spowodowany obumieraniem neuronów ruchowych odpowiadających za pracę mięśni przekazujących impulsy z mózgu do mięśni. Wszystkich ludzi dobrej woli prosimy o wsparcie i kontakt w tej sprawie z Polską Szkołą w Streatham. Adres eventu pojawi się na pasku naszego ekranu. Start już od godziny dwunastej. A trzeciego października bieżącego roku w relacji na żywo pokażemy Wam kolejny event, któremu również przyświeca szczytny cel. Dzielimy się ponownie charytatywną akcją The Greatest Showman, którą również wspieramy patronatem medialnym. Część dochodu będzie przeznaczona na leczenie tym razem Natalii Szlachtowicz. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla dzieci, w tym pokaz tańca, występ iluzjonisty, malowanie twarzy, kolorowe warkocze, konkursy i wiele, wiele innych. W programie występy artystów, pokaz mody słowiańskiej, smaczne polskie potrawy, stragany, aukcje i loterie z atrakcyjnymi nagrodami. Adres eventu pojawi się również na pasku naszego ekranu. Start od godziny czternastej do siedemnastej trzydzieści. Wszystkich zapraszamy do wspólnej zabawy i dziękuję Państwu za uwagę. Wyspa T V, telewizja dla Polonii z Wielkiej Brytanii. Wyspa T V.
To reportaże z wielu regionów.
Debaty z ciekawymi ludźmi
Rozmowy z ekspertami.
i wiele innych programów. Wyspa T V.
Wyspa T V. Zapraszamy.
Zapraszamy.